IVONA WebReader to najszybszy sposób na udźwiękowienie Twojej strony internetowej. Dzięki niemu Twoja strona internetowa stanie się nowoczesna, bardziej funkcjonalna i wygodniejsza w odbiorze.
Koniec pierwszego etapu modernizacji stacji Gdynia Główna.
Tak Twoją stronę mogą widzieć osoby starsze i słabowidzące. To blisko dwa miliony Polaków. Możesz im pomóc, to proste.
Akcja Mówiący Internet jest rozwinięciem.
Wypróbuj bezpłatnie usługę IVONA WebReader. W tym celu zarejestruj się w serwisie ivona kropka com. Po zalogowaniu, na Twoim koncie będziesz miał dostęp do kreatora, odtwarzacza mowy, który znajdziesz w zakładce WebReader. W czterech prostych krokach możesz dostosować ustawienia odtwarzacza i umieścić go na stronie. W pierwszym etapie wybierz głos. Ustaw prędkość odczytu, głośność oraz rozmiar odtwarzacza WebReader. Możesz również określić sposób jego prezentacji na Twojej stronie. Następnie możesz dobrać kolory odtwarzacza do wyglądu Twojej strony, samodzielnie ustawiając między innymi kolory tła i przycisków. W okienku podglądu sprawdzisz, jak prezentuje się zdefiniowany przez Ciebie odtwarzacz IVONA WebReader. W kolejnym kroku ustalisz listę domen do udźwiękowienia. Dodając domeny kontrolujesz listę czytanych stron internetowych. Teraz wystarczy, że określisz, które treści mają być czytane na stronie internetowej. Naciśnij Generuj. Gratulujemy! Twój odtwarzacz IVONA WebReader jest już gotowy. Pozostaje go wkleić w kod Twojej strony, by zaczęła mówić. Po wypróbowaniu usługi, możesz wybrać jeden z pięciu dostępnych abonamentów. Dowiedz się więcej na w w w kropka ivona kropka com. Niech Twoje strony internetowe przemówią.